I've been dancing in my room, swaying my feet, trying to give you love and a kiss on the cheek. Cotton candy skies like I'm stuck in a dream. And I've been feeling blue, you're the one that I need. Dancing in my room, swaying my feet.
Nie mogę uwierzyć, że człowieki głosowały na to coś zamiast na mnie!
Król dżungli mój zawsze przy mnie stój, mokry tańczy tłum.
Przyzwyczaiłem się do swagu. Dziennie 20 Uberów, ciuchy od designerów. Nie mam prawdziwych problemów, już pozbyłem się fałszywych kolegów.
Hey! Watch where you're going!
Oh my gosh, I'm so horny!
Ew! Are you wearing a
vagina
t-shirt? Yeah, I really like it. So.
<laughs> Wow. You're so
horny!
Hey, Sophia. After school, we were thinking.
Wait, wait. Don't tell me you two are wearing Dhar Mann backpacks.
Yeah? Why, what's wrong with it?
Only Lucy watch videos.
That's not true. I mean, I love his
Exactly my point.
Hey, I watched Yeah, me too.
vagina.
Same. Yeah. And if anyone's a I think it's you.
pussy,
Because you're a
pussy.
You know, I just forget all of you guys.
Hey, it's nice to meet you.
This world is imperfect.
What?
If only I could wipe away the impurities.
Is anybody else listening to this?
And make it as beautiful as me.
<gasps> Lysanderoth, you are behind all this?
Yes, it was I. My machinations lay undetected for years, for I'm a master of deception.
Patrick! <laughs> Is that you?
No, Louis, it's not me. You're mistaken.
O czym tak gadacie? Fajnie, że pytasz. Gadamy o nowym projekcie. Kto pytał? No przecież ty spytałeś przed chwilą! Nie zesraj się! <laughs> Ale co ty do mnie mówisz? Czy ty w ogóle masz mózg? Kiedyś tego nie miałem, a teraz tego nie mam. Kizomu. Nie no, ja po prostu zgłupiałem. Ja nie rozumiem słów. Dzień dobry, tak więc proszę o ciszę na lekcji. Pani Bożenka! Ale ja mam na imię Stasiek, a nie Bożenka. To serio nauczyciel może mieć inaczej na imię?
Jebany kogut! Ale tu jebie. Do szkoły mam na 8, to tak o 5 muszę wstać. O, znowu kury sąsiada wyszły na ulicę. Może przynajmniej je coś pierdolnie. Chociaż jedyne co tu jeździ to traktor. Ja pierdolę, znowu internet nie działa. Może jedna kreska zasięgu? Nieźle. Przynajmniej już mamy 3G. Dobrze, do sklepu mam blisko. Ile? 2 kilometry tylko. <laughs> Ja pierdolę. Muszę się wyprowadzić. Kurwa mać, stary znowu słucha disco polo.
Wreszcie odkryłem swój talent. Tak? Jaki to talent, syneczku? Jestem tak dobry w spaniu, że mogę to robić zamkniętymi oczami. Proszę, wyprowadź się.
Patrzy takie kurwa dziecko na mnie i patrzy się i kurwa le, le, le. Mówię, przedrzeźniasz mnie, kurwo jebano? Jakiś problem? Zajebać
你好，没事没事。
バカ、特にテレタマよよや。
So one last time, I need to be the one who takes.
Ja pierdolę.
Co ci jest?
Chyba rękę złamałem.
Co? Gdzie?
Tak mocno klepnąłem taką laskę w dupę, że aż mi rękę wyjebało.
Ty pizda jesteś, więc mów serio, co zrobiłeś.
No uderzyłem ręką w stół.
Dobra, pokaż to.
No i co sądzisz?
Złamana w chuj.
Wiedziałem.
Ale masz szczęście, bo potrafię nastawiać.
Serio?
No stary, już w chuj rąk nastawiłem.
Jakich niby komu?
No na przykład ciotce Dorocie.
Tej, co nie ma czucia w dłoniach?
No tak, ale to nie po tym.
A będzie bolało?
Co ty?
No dobra, tylko szybko.
Uwaga, liczę do trzech. Raz, dwa.
Przebadałem pana rękę. No i co z nią? Na początku była lekko obita. Później na wskutek jakiegoś wygięcia, ciekawe kurwa jakiego, została połamana w 15 miejscach. No ja pierdolę.
Witaj. Jak się czujesz na pierwszej wizycie?
Mój dzień był świetny, dopóki nie dowiedziałem się, że ktoś
wpierdolił moja Andrew Krasna.
Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Były nierówne składy. Idzie ktoś pod prysznic? Był gol, nie było, niby gdzie?
Piździe kur...
You got a boyfriend?
Bro, shut the fuck up and play the game while I take this huge weed.
What about a girlfriend?
Shut the fuck up or I'm gonna fucking...
Just answer, bro!
I have a boyfriend named Darnell.
I bet.
1, 2, 3.
Wypierdalaj.
Antek! BTK.
Tata! No kurwa, co ty robisz, człowieku? No czy cię pojebało?
Nie, no nie wytrzymam.
Kurwa, co za debil jebany!
Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem, to staje się złotem. Midas, to jest wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem.
Czekoladka! Czekoladka! Czekoladka!
Yes, I'm a simp.
Do ekipy proszę. On wziął ostatnie. Ej, ty! Kim ty jesteś? Mówią na mnie Szybki Mati. Dlaczego szybki? Bo szybko robię twoją starą. Ej, to nasze powiedzenie. Ponoć mam coś, czego szukacie. Dawaj lody ekipy. Najpierw musisz mnie wyzwać na pojedynek. Niech będzie. Marcin. Twoja stara jest brzydka. Twoja stara jest gruba. Twoja stara wygląda jak pterodaktyl. Ha! Essa! On oszukiwał! Nara, frajerzy! Łapać go! Uuu.
Porozmawiajmy o tym, co się dzieje aktualnie na obozach Teamu X.
Oh, ah! You bust. Your butt.
Na chuj napierdalasz te drzwi, psychopatko jebana, zajebać ci kopa, kurwa, w łeb.
Face, pop, pop, poker face. No, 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 pop, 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 poker face. Guys, pop, poker face. Guys, ma, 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 ma.
Muszczku, co będziemy robić dziś w nocy?
Dokładnie to samo, co robimy każdej Pinki. Opanowywać świat.
To Pinki jest i mózg, to Pinki jest i mózg.
Spadam samochodem, mało szaro-burym wozem, widzę kanion, o mój Boże, mogłem przecież wziąć na rower, ale chyba to na tyle, bo uderzę w kamień ryjem.
Nie!
Kurwa, szmato ty, kurwa ty, jebana kurwa.
Began to pass out. Then my head hit the wall. Boom.
I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. And I'll stay awake too long. Go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and